Lokalna grupa działania Mazurskie Morze od początku swojej działalności troszczy się o to, by Orzysz, czyli kolebka stowarzyszenia, regularnie piękniał. Wraz z rozwojem miasta na jego mapie pojawiają się też nowe punkty, które przyciągają do Orzysza przedsiębiorców, inwestorów i turystów, ale Mazurskie Morze dba także o inne gminy.
Lokalna grupa działania Mazurskie Morze, jak myślę, że większość, ale jak nie wszystkie lokalne grupy w Polsce, mają funkcję służebną, służą wsparciu rozwoju lokalnego na terenie, którym pracują. W naszym przypadku jest to 8 gmin powiatu piskiego, mrągowskiego.
LGD Mazurskie Morze swoją działalnością obejmuje obszar o powierzchni ponad 2800 km2, zamieszkiwany przez 86 tysięcy osób.
Obecnie takim, że naszym priorytetem jest udzielanie wsparcia podmiotom zewnętrznym wchodzącym w skład naszego partnerstwa, przedsiębiorców, organizacji pozarządowych, w oparciu o dwa programy dotacyjne, Program Rozwoju Obszarów Wiejskich oraz Program Rybactwo i Morze.
Przyjeżdżając na wycieczkę do Orzysza nie sposób nie odwiedzić Muzeum Wojska, Wojskowości i Ziemi Orzyskiej, które współpracuje z lokalną grupą działania Mazurskie Morze. Dzięki środkom pozyskanym w ramach projektu Rybacy i Wojowie udało się stworzyć atrakcyjną wystawę.
Udało stworzyć się wystawę, która mówi o aktywności ludzkiej na przełomie epoki brązu i wczesnego żelaza z okolic Orzysza. Powstała ekspozycja, która przedstawia fragmenty osady nawodnej, pokazuje, jak ludzie się ubierali, czym się zajmowali. Udało nam się zrekonstruować i skopiować wiele obiektów archeologicznych.
Po zwiedzaniu warto zajrzeć do restauracji Toskana, która znajduje się tuż obok muzeum. Pomimo wielu obaw powstała ona z pomocą Stowarzyszenia Mazurskie Morze i skradła serca gości nie tylko z Orzysza.
Wchodzę do biura, do LGD. Darek Kiesling mówi: Gosia, będzie to Toskana, czy nie będzie tej Toskany? No to już w ogóle utwierdziło mnie to, że po prostu składam dokumenty. I ja kocham ten zapach tej bazylii, czosnku, pomidorów, makarony różne, pizza. No oprócz tych dań polskich, tradycyjnych, no to chyba kuchnia włoska jest w Polsce jednak na drugim miejscu, myślę. Mamy też gości z Ełku, z Pisza, z Giżycka.
Tak, restauracja jest znana.
Na świeżą wędzoną bądź smażoną rybę warto udać się do leżącej nieopodal miejscowości Okartowo. Gospodarstwo rybackie Śniardwy współpracuje z Mazurskim Morzem od lat. Dzięki temu pozyskało środki unijne na dywersyfikację działalności, między innymi budowę smażalni ryb, zakup łodzi i motorówki.
Są środki, które możemy wykorzystywać na różnego rodzaju inwestycje, które możemy sobie zrobić w swoich gospodarstwach. No, tam na przykład smażalnia, która funkcjonuje i którą widać, no to są między innymi środki pozyskane przez lokalną grupę. Dach tego budynku również, bo on nam się spalił.
Stowarzyszenie Mazurskie Morze współpracuje również z władzami miasta. Owocem tej współpracy są projekty i konkursy edukacyjne.
Mogliśmy pozyskać bardzo dużo środków unijnych na zagospodarowanie terenu wokół ratusza poprzez projekt taki realizację ścieżki ekologicznej, zaprezentowanie naszej fauny i flory, naszych mazurskich jezior i lasów. Szereg różnych projektów, takich mniejszych edukacyjnych, grantów realizowanych wspólnie także ze stowarzyszeniem.
W samej siedzibie Mazurskiego Morza znajdują się pomieszczenia stworzone z myślą o warsztatach i szkoleniach, służące wszystkim mieszkańcom.
Jak zaczynaliśmy działalność, jak każda organizacja na dorobku, poza wielkimi planami, marzeniami, w sensie materialnym nie mieliśmy nic. Stowarzyszenie stworzyło swoje miejsce, które służy mieszkańcom, w oparciu o które możemy realizować różne przedsięwzięcia i wspierać inicjatywy innych organizacji, przedsiębiorców.
Niezbędne informacje na temat działalności lokalnej grupy działania Mazurskie Morze można znaleźć na jego stronie internetowej.